Lucyna Krzemieniecka. Z przygód Krasnala Hałabały. Część pierwsza. Jak się napisały krasnalkowe przygody. Był piękny dzień lipcowy. Pachniało wokoło zielem, truskawkami, miodem i różnymi kwiatami. Siedziałem sobie na wsi na ławeczce i patrzyłem, jak z boku na zielonej trawce wiatr rozdmuchiwał dmuchawce. A było bardzo ciekawe patrzeć, jak to robił. Wiu! Dmuchnął raz lekko i już jednemu, drugiemu i piątemu dmuchawcowi spadał z głowy puszek wydmuszek, srebrny, zwiewny kapelusik. Gdy tak sobie na tę wiatrową robotę popatruję i na ławeczce siedzę, przychodzi sąsiad Tadeuszek, co mieszka o miedzę. Na paluszkach się skrada i powiada. Czy nie mógłbyś y, wymyślić mi taką y, bajkę o, o, o krasnalu, ale y, taką długą, y, żebyś ją mógł opowiadać dwie godziny? No, mógłbym wymyślić taką bajkę, mówię, ale gdyby było wokoło tak cicho, jakby makiem zasiał, bo tu mi wszyscy przeszkadzają. Krowy ryczą, świnie kwiczą, a za stodołą psy szczekają. Gdyby było tak cicho, jakby makiem zasiał, no <laughs> to co innego. A to się dobrze składa, mówi Tadeuszek, bo właśnie mój dziaduś Właduś makiem zasiał w ogródeczku. Jest tam tak cicho, jakby no makiem zasiał. Chodź ze mną do nas, do ogródka i, i, i tam już, nie mając do krówek, świnek i piesków żalu, wymyśl bajkę o, o, o krasnalu. No i sprawa była krótka. Poszedłem zaraz do ogródka. Ogródek, no przyjemny taki, a wkoło rosną maki. Nóżki mają zielone, a główki czerwone jak koguci grzebień. I tylko im się płatki czerwioniutkie z wiatrem kołyszą lekuchno. Siadłem sobie przy makach, a dookoła cisza taka. Ogródek pachnie tak mile. No, siedzę już dłuższą chwilę, nagle patrzę. <laughs> Co to? Jeden maczek najwyraźniej zszedł z grządki i po ogródku biega. Maczku! Maczku! Wołam na niego. Wróćże na swoje miejsce na środek grządki. Wszak nie wypada, by maczek obiegał ogródkowe kątki. A na to ten, o którym myślałem, że to maczek, staje przede mną, ubrany w czerwony kubraczek i mówi. Krasnal jestem, z rodu krasnali Hałabała, na imię mi dali. O, bardzo się cieszę, że to słyszę, bo ja jestem pisarzem i bajki piszę. Myślę, że nie ma żadnej przeszkody, byś mi opowiedział swoje przygody. Pewnie ich miałeś wiele.
Miałem ich wiele, więcej niż jest makowych ziarneczek w czterech makówkowych główkach.
I to mówiąc, krasnal cup, cupnął przy mnie na ziemi, nóżki po turecku skrzyżował i gadu, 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 a to o tym, a to o tamtym, a to o borsuku, a to o jeżach, a to o słowiku śpiewaku i przygody mi swoje opowiadał, aż mu się broda trzęsła. Wreszcie zerwał się i mówi.
A teraz zabawimy się w chowanki. Ty kryjesz, a ja się chowam.
Zakryłem sobie oczy rękami, policzyłem do trzech i dalejże szukać krasnala. <laughs> Kto by go znalazł? Patrzę, szukam, wołam, nie ma. Tylko cisza makowa dookoła i makowe płatki, czerwone jak koguci grzebień, z wiatrem się kołyszą lekuchno. A może tu wcale krasnala nie było? Może mi się to przewidziało albo też przyśniło, myślę sobie. Aż tu po dróżce gładkiej biegnie Tadeuszek z chatki, a za nim Jasiek, Stasiek, Weronka i Adasiek.
Czy już wymyśliłeś bajkę o krasnalu?
Pytają wszyscy, bo się widać od Tadeuszka wszystkiego dowiedzieli. Owszem, wymyśliłem, mówię. Siadajcie i posłuchajcie. Był sobie raz krasnal.